Okej. Hej, ja jestem Kasia, witam Was w mojej krainie książki. Dzisiaj em, przychodzę do Was z czymś, co już na moim kanale było, a mianowicie oczywiście z bookshelf tourem. Tylko że wtedy chyba nie do końca wiedziałam, jak się takie bookshelf toury nagrywa. Em, ale teraz już wiem, bo pamiętam, że w poprzednim próbowałam Wam opowiadać coś o każdej z tych książek. Nie miałam ich wtedy tutaj tak dużo, jak mam teraz, ale, ale, ale no, więc... Ajaj, teraz nie będę tak robić, tylko po prostu szybko Wam pokażę, co mam na półce. Um, jeśli to Wam się spodoba, to będę to robić co jakiś czas. Jeśli tylko dojdą mi jakieś nowe książki. W ogóle pierwszy raz nagrywam mm, coś na statywie, bo mam kijek do selfie. <laughs> Się mama mi dała i zobaczymy, jak to się sprawdzi. No, myślę, że jeśli chodzi o bookshelf tour, to może to dosyć ułatwić mi pracę. Okej, no więc moja biblioteczka wygląda w ten sposób, idąc do samej góry. I ja teraz pozbędę się ozdób, które zasłaniają książki, więc dajcie mi chwilkę. Okej, ozdoby wszystkie zdjęte. Um, martwi mnie to, że jest tak mało tych właśnie półeczek, mogłoby być ich trochę więcej, bo tutaj ogólnie sobie trzymam poduszki, <laughs> ale mogłam tam jeszcze zrobić co najmniej dwie półeczki. Ale, ale to nic. Um, ogólnie już Wam pokazywałam, jak wygląda moja biblioteczka. Y, wszystkie kwiatki, które tu stoją, są sztuczne. I te, które stoją na biblioteczce zresztą też. Ym, do kwiatków ręki nie mam, także to myślę, że jest tym spowodowane. Jeśli będzie słyszeć skrzypienie, to po prostu stoję na łóżku, które skrzypi, więc <laughs> tak. A tymczasem przejdźmy do najwyższej półki. Mamy tutaj całą serię, w sensie wszystkie tomy, które mam, może tak by było poprawniej powiedzieć, Mazurskich w podróży. Bardzo fajna seria taka podróżnicza, bardzo polecam. Bloom Comics z Młodego Buka, bardzo fajne wydawnictwo, w sensie ma bardzo fajne biografie, ale o tym zaraz. I taka bardzo krótka <laughs> pierwsza półka, lecimy do następnej. Czasami mam takie naklejki o, i one coś symbolizują. I właśnie tą półeczkę symbolizuje korona jako moje ulubione, albo przynajmniej część moich ulubionych. Klub Smutnych Duchów. Czekajcie, może będę je wam wyjmować. Tom pierwszy, tom drugi i tom trzeci, czyli właśnie cała seria. Tego lata stałam się piękna, bez ciebie nie ma lata i dla nas zawsze będzie lato. Wspaniałe książki Jenny Han.
Arystoteles... O Jezu, nie ta. Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata oraz Arystoteles i Dante przepadają w toni życia. Absolutnie wspaniałe części. I tutaj przechodzimy już do książek Adama Silvery. Czyli Zostawiłeś mi tylko przeszłość, yy, Nasz ostatni dzień i Ten pierwszy ostatni dzień, czyli prequel do Nasz ostatni dzień. Dalej już tak bardziej były schowane, mamy dwie absolutnie wspaniałe książki Malce- Marcela Mossa. Mój ostatni miesiąc i Nasz pierwszy rok. Ogólnie jest to autor kryminałów, ale mu, jego młodzieżówki, te, które czytałam, to jest majstersztyk. W ogóle to mają przepiękne okładki. I tym sposobem zjeżdżamy półkę niżej. I tutaj mamy romanse. Flawless, Flawless, jakoś zawsze to czytam Flawless. All of Your Flaws, yy, czyli w sumie drugi tom Flawless. Ym, jestem w trakcie czytania, ale jakoś mnie na razie nie porwał. Fake Dates and Mooncakes. Only Mostly Devastated, Devastated. <laughs> Nie za bardzo wiem, jak to przeczytać. W ogóle te dwie książki były bardzo w porządku, ale ta powinna być w ogóle półkę wyżej, ponieważ to jest w sumie mój ulubieniec nowy. Dosyć. Mm. All That's Left in the World. <laughs> Tak, dobrze, dobrze powiedziałam ten tytuł. Jest dosyć, dosyć długi, także, także, także tak. Golden Boys Phila Stampera i tutaj następna jego książka, czyli The Gravity of Us. To nie są książki połączone. Afterglow jest do Golden Boys, ale Afterglow mam w planach kupić, ale jeszcze na razie nie. I tutaj przechodzimy do trzech bardzo ciekawych książek. Opowiem o tobie gwiazdom Edyty Prusinowskiej. Strasznie słaba książka. Truskawkowy blond, również tej samej autorki. Całkiem spoko książka. I Krew, która nas dzieli, czyli również mój ulubieniec, wspaniała książka. Jest to książka po prostu tak, tak fajna, tak dobra, tak, tak, tak mi się podobała i tak lepsza od Opowiem o tobie gwiazdom, że no naprawdę szacun się należy. Kolejny ulubieniec, czyli Mój kumpel jest dziewczyną. dziewięćdziesięciu dziewięciu chłopakach, tfu, dziewięćdziesięciu dziewięciu chłopaków Mike'a Summersa. jedenaście papierowych serc. I ostatnia książka, czyli Cool for the Summer. Bardzo polecam dla dwanaście plus mniej więcej, no może trzynaście. <clears throat> Trzeba było je trzymać. Okej, tu jest trochę miszmasz i to za bardzo nie ma kategorii. Aczkolwiek mamy tu sporo biografii. Yy, Frida Kahlo, Mm, ogólnie ona była malarką, jakby, no, artystką po prostu, tak, tak to, tak to skrócę. Marilyn Monroe, oj, Kurt Cobain, Freddie Mercury i to są właśnie cztery biografie z wydawnictwa Młody Bóg. Brakuje mi jeszcze tylko z biografii Bowiego, aczkolwiek te biografie są świetne i mam nadzieję, że Bowiego również taka będzie. Ja napisałam wam to na Instagramie, to są świetne biografie i uwielbiam je. Naprawdę bardzo polecam. Britney Spears, Kobieta, którą jestem. Niedawno skończyłam, fenomenalna. Sztuka zwycięstwa Phil Knight. No i to jest wersja dla młodzieży, no bo po co mam kupować dla dorosłych, skoro istnieje dla młodzieży. I tutaj mamy koniec biografii, bo mamy Pokolenie zmiany Justyny Sucheckiej, czyli młodzi o świecie i o sobie i świecie, który nadejdzie, dokładnie. Rin Usami, Idol w ogniu. Słaba książka, nie polecam. I tutaj mamy trzy książki kucharskie. Kuchnia Hogwartu, MasterChef Junior. Ona się chyba nazywa Jagoda. Nie, nie pamiętam, z której jest edycji, aczkolwiek bardzo fajna książka. I tutaj mamy Paulinę, też nie pamiętam z której edycji, ale mas-, też MasterChef Junior. Noce za nocami. E, szczerze, to było ciekawe doświadczenie książkowe. Macie filmik na kanale, możecie sobie obejrzeć. P S I Like You. Nie, nie przeczytałam jeszcze. Memory Almost Full Julii Biel. Z tego co wiem, to fantastyka. Okej, tutaj będzie bardzo ciekawie. Tutaj są naprawdę różne książki. Detektyw Pierre, Pine, szczerze mówiąc nigdy nie wiedziałam, co to za literki. W labiryncie bardzo fajna, yy, no, co, trzeba tutaj po prostu wyszukiwać pewne, pewne rzeczy i to jest bardzo, bardzo fajne. Sztuka rysowania, kaligrafia. Yy, najlepsza książka, seria o rysowaniu na świecie. Bardzo, bardzo, bardzo fajne. Tutaj coś podobnego jak do detektywa, czyli Gdzie jest Miki. Też tutaj trzeba szukać postaci. Mm, Quidditch przez wieki w przepięknej, w przepięknym, przepięknej okładce, w przepięknym wydaniu. Polecam każdemu i jest dużo lepszy niż ten tradycyjny. sto dwadzieścia trzy super ciekawe fakty o klimacie. Fantastyczne zwierzęta, cuda natury yy, ze świata Harry'ego Pottera. Pop Manga Colo- Coloring Book. Bardzo, bardzo fajna yy, kolorowanka akurat tutaj. Yy, bardzo naprawdę polecam. Lubię ją kolorować bardzo. Harry Potter, podróż przez y, historię magii. Coś tutaj nie chce ze mną współpracować. Yy, bardzo fajna, na dwudziestolecie Harry'ego Pottera została wydana.
Zaczarowany las, to jest mandala, się, no kolorowanki i mandale, tak. Um, Być jak kapibara. Cieniutka, aczkolwiek bardzo fajna książeczka. Opowieść wigilijna. W takim bardzo mi się podoba to wydanie. Opowieści dla dzieci, które chcą być szczęśliwe. Bardzo fajna książka. Naprawdę czytałam dosyć niedawno i mam mega pozytywne odczucia. Kot, który nauczał zen, też taka dosyć wartościowa. Chłopiec, kret, lis i koń. No to również z gatunku, które, które, książek, które wnoszą coś do naszego życia. Ojej, dawaj, dawaj, okej. Balladyna, chyba jedna z moich ulubionych lektur szkolnych, <laughs> zdecydowanie. Star Wars, Encyklopedia Postaci, co ciekawe, w życiu nie oglądałam Star Warsów. Mm. Tysiąc wzorów do Bullet Journal, mm, bardzo, bardzo też na pewno fajne. Jak kawaii, jak rysować naprawdę uroczo, też bardzo fajna książka. Takie trochę poradnikowe, w sensie no coś podobnego jak sztuka rysowania, kaligrafia, no wiecie, takie pomocne bardzo. Jazeus i ekipa z Olimpu. Mity greckie ogólnie, w formie takiej bardzo, bardzo przystępnej, bardzo fajnej. Dziadek do orzechów w takim też ładnym wydaniu. Ptasiek w wydaniu starym, <laughs> w sensie nie, nie wiem z którego roku, w każdym razie od trzech lat najpopularniejszy pisarz w Polsce, to, to dawno. Także też takie starsze wydanie. Atlas grzybów Polski, przewodnik grzybiarza. Kupiłam sobie, gdyż bardzo fajne są te atlasy, te... O Jezu. Tak, te atlasy z tego faktu właśnie. Atlas najsprytniejszych zwierząt, Atlas ptaków Polski i Atlas drzew Polski. Ostatnią książeczką są Stopnie i sprawności harcerskie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Ja dobrze się bawiłam, ja też trochę sobie odświeżyłam to, jakie książki mam i jakie chcę przeczytać z tych, które mam yy, na ten moment. Yy, I no, mam nadzieję, że jak już chyba powiedziałam, Wam się podobało. Jeśli chcecie więcej bookshelf touru, to na pewno już niedługo wleci na kanał, a tymczasem Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia i hej!